Będą trzy opcje. Opcja numer jeden, opcja numer dwa i opcja numer trzy. Która z opcji Cię najbardziej przyciąga? Wybierz dobrze. A ja wybiorę po trzy karty do każdej z opcji. Będą trzy grupy kart. A temat, tak jak widzisz, co czas zostawić za sobą. A więc idziemy w ton oczyszczenia, bilansu, może duchowego porządku w nas. Więc patrz na opcję, wybierz jedną i wtedy już się na niej skup. Tylko na niej, bo ona będzie twoja. Patrz na karty, które będą przy danej opcji. One będą należały do ciebie. Będą trzy grupy kart, tak? Prawdopodobnie każda będzie mówiła o czymś innym, o innej historii, o czymś, co dana osoba powinna zostawić w tym momencie. Dlatego ja wybieram, a ty nie odrywaj wzroku od swojej opcji. Dobrze. Jeżeli chcesz zmienić opcję, to zrób to teraz. Lub spauzuj filmik, jeżeli nie jesteś pewien. Jeżeli ci nic nie przyciąga. To zrób pauzę, zamknij oczy, otwórz i może w końcu poczujesz, które należy do ciebie. A ja będę zaczynała od jedynki. Gotowi? Zaczynamy. Więc jeżeli wybrałeś tą grupę kart, mamy tutaj, widzę, kapłan, głupiec, umiarkowanie. I teraz tak, w tej ścieżce widać człowieka, to znaczy ciebie, który przez długi czas żył zgodnie z zasadami innych. Kapłan to nic innego jak powinieneś, nie wypada, tak trzeba. Czyje to są głosy? Głosy świata, które kazały ci dopasować się do życia, do schematu, do systemu, do czegokolwiek. Ale obok stoi głupiec, to jest czysta dusza, która mówi dość. Chcę znów poczuć życie, swoje życie, a nie tylko wypełniać czyjeś oczekiwania. Więc co powinieneś zmienić? Czas zostawić za sobą to, co miało być bezpieczne, ale stało się więzieniem. Głupiec dla ciebie niesie energię nowego początku, ale nie z naiwności, z odwagi. Bo po nim przychodzi umiarkowanie, harmonia po tej rewolucji, którą wprowadzisz w, w swoje życie. A to, co powinien zostawić, to ciężar cudzych reguł. I właśnie to. Zabierasz tylko swoje. Wolność zabierasz. Spokój i autentyczność. Nie musisz już wybierać między sercem a rozsądkiem. Um, jeżeli wybrałeś dwójkę, to mamy tutaj czwórkę denarów, cesarz i sprawiedliwość. Tutaj karty mówią o kontroli, bo cztery denary i cesarz to nic innego jak kontrola.
Chwytanie się tego, co znane, z lęku, żeby z tego coś się rozpadnie. Cesarz dodaje do tego jeszcze surowość, potrzebę trzymania władzy nad sobą, nad emocjami, nad światem. A tutaj sprawiedliwość stawia lustro, mówi: zobacz, czy to, czego bronisz, naprawdę jest twoje, a może bronisz przeszłości? Czas zostawić u ciebie potrzebę kontroli. Nie musisz, nie musisz naprawdę już wszystkiego rozumieć. Nie musisz wszystkiego utrzymywać siłą. To, co ma być twoje, nie ucieknie. Nie bój się. A co się nie trzyma ciebie, widocznie nie jest twoje. Niech odejdzie, zanim wypali ci duszę. W tym, tutaj, w tym odcięciu nie ma kary dla ciebie. Nie bój się. Jest tu równowaga. Ta sprawiedliwość to nie jest kara jak więzienie, że w sądzie ktoś decyduje, jesteś skazany. Nie. Ono wprowadza równowagę. Ona ma tą wagę, tak? I to jest ten moment, w którym wszechświat mówi: oddaj mi ster i zaufaj mi. Widzisz? Tu jest pięknie. Przestań kontrolować. Więc te karty niech zostaną, możecie sobie na nie jeszcze popatrzeć, może podsumuję. A teraz weźmiemy ostatnią, trzecią opcję i zobaczymy, to, co tutaj się kryje. Mamy tak, trzy monety, trzy kielichy i gwiazda. To piękna ścieżka, energia współtworzenia, odrodzenia, jakiejś przyjaźni, ale też to znak, że czas zostawić za sobą ludzi, sytuacje, przy których musiałeś udawać, że wszystko na przykład jest dobrze, lub się dopasować do nich, żeby ciebie akceptowali. Trzy monety pokazują współpracę, ale tylko wtedy, gdy każdy naprawdę daje coś z siebie i tworzy wspólne dzieło. Dlatego może coś robiłeś, ale nie byłeś w tym sobą autentyczny, tylko robiłeś, bo tak grupa robi. Jak najbardziej to może być właśnie. Trzy kielichy to jest taka celebracja, ale też iluzja radości, która czasem kryje taką pustkę. Tak jak te dziewczyny tutaj na tej plaży, tak? Czujesz tą radość, ale pustkę, tu nie ma głębi. A gwiazda to obietnica nowego światła. Więc tutaj trzeba zostawić fałszywe więzi. Te relacje, które trzymasz z przyzwyczajenia. Wygląda to tak. Nie musisz już błyszczeć dla innych. Świeć po prostu dla siebie. Ja Ci pokażę, jakiej talii używałam dzisiaj. I moja rada dla Ciebie jest taka. Jeśli coś w Tobie cicho mówi dość, to posłuchaj. Może właśnie w tym słowie końca zaczyna się rodzić nowy początek dla Ciebie? Wszystkiego dobrego.